Cześć, witajcie na moim kanale. Ja wam dzisiaj pokażę, co dostałam na komunie. E, aktualnie jestem tydzień po komunii. Czemu tego nie nagrałam później? Bo mi się wcześniej, co ja mówię później? E, czemu tego nie nagrałam wcześniej? Bo mi się nie chciało. Nie wiem czemu, bo lubię pokazywać różne rzeczy, no ale niech będzie. E, I dzisiaj wam pokażę, co dostałam na komunie. E, ale na początku e, chcę wam powiedzieć, że możecie, nawet bardzo wam e, proponuję, żeby byliście aktywni na, e, na dyskusji na moim kanale, żeby coś tam pisaliście, chociaż takie dobro, e, drobne słowa. Cześć, co robię? E, ja będę wam przybijała serduszka, bo to będzie tak, że jak ja to przeczytam, będzie serduszko i będzie komentarz, więc koniecznie piszcie na dyskusji na moim kanale. No i będziemy mogli sobie tak gadać jak przez normalnego Skype'a, tylko nie gadać przez telefon. No dobra, ale nie przedłużam i przechodzimy, co dostałam. Dobra, pierwszą rzeczą jest to, moi drodzy, dostałam od babci e, taki, faj, taki fajny obraz. E, wygląda on tak. Mi się bardzo podoba. Więc tak, teraz go rozpakujemy w folii. Mam tutaj nożyczki. I teraz rozpakowujemy. Pokażę wam go dokładniej. Za chwilę tylko muszę go rozpakować tak, żeby nic nie uciąć. Babcia sama to e, robiła, e, nie wiem kiedy to ro- wiem kiedy to robiła, bo w zimie, ale nie wiem ile czasu, gdzieś tak pewnie dwa miesiące, no bo no dwa miesiące to pewnie dla was dużo jak na taki obraz, no ale to nie jest łatwa praca. Jak jeszcze trzeba ogarniać dom, co nie? Okej, i teraz ściągamy. Nie wiem, yy, yy, gdzie to będzie wisiało, ale gdzieś będzie na pewno wisiało. Możliwe, że w moim pokoju, bo mi się bardzo podoba. Eee, ta folia jest okropna. Czemu ja nie znoszę folii? Dlatego, że ją się długo otwiera. Tym bardziej jak się nie chce nic porysować, bo raz jak otwieram Monopol, bo sobie kupiłam z tatą, to porysowałam wszystkie karty, więc dlatego zawsze jestem już taka ostrożna. I wygląda to o tak. Jeszcze raz pokażę. Jest w takiej fajnej obramówce. Z tyłu wygląda to tak, nie jest nic ciekawego z tyłu, ale bardzo mi się podoba. Na pewno będzie gdzieś u mnie wisiał w pokoju, tylko nie wiem w którym miejscu, ale przechodzimy do następnej rzeczy. Dobra, następną rzeczą jest to od mojej drugiej babci. E, dostałam czekoladki.
Dostałam czekoladki od mojej e, drugiej babci. E, są bardzo dobre, bo to z firmy, tam gdzie są takie gorzkie czekolady. Więc bardzo fajne. E, kartki będę wam pokazywała później. Torebka wyglądała tak. Ok. E, I następna rzecz. Następną rzecz dostałam od mamy poduszkę, żeby mieć e, większą pościel e, i tak dalej. Więc mam poduszkę. Ona jest bardzo fajna. E, z takiej firmy mam tam, tylko ona już się wygniotła, bo mam ją od e, już chyba siedmiu lat. Czy gdzieś tak. Więc kupiła mi mama nową poduszkę z tatą i kupili mi kołdrę też. Kołderka jest tutaj, jest, e, już wam mówię na jaki wymiar, e, na, e, to jest tak, na chyba sto czterdzieści, nie roz, e, a tak, sto czterdzieści od stu czterdziestu, ja mam sto czterdzieści dwa, e, do e, dwóch metrów, czyli dwustu centymetrów. Więc e, jest bardzo fajna, będzie można się bardziej owinąć, bo z tamtą kołdrą, którą już mam na łóżku, jest tyci problem, więc dlatego mm, e, mama mi kupiła tą kołdrę. Z tatą. Okej, następna rzecz to jest to. Wiem, że z Kubusiem Puchatkiem, ale mama nie miała innego. E, mama mi kupiła dwie poszewki. Poszewka wygląda tak, z takim fajnym pieskiem. To będzie tak, że dwa miesiące będę miała tą, a dwa miesiące będę miała z flamingami. W ogóle uwielbiam flamingi, nie wiem, czy mam teraz taką obsesję na flamingi, ale okej, z pieskiem też jest super. Będzie dwa miesiące z pieskiem i następne dwa miesiące z flamingami. Więc tak, torebka, jak sami widzieliście, z Kubusiem Puchatkiem, bo jak mówiłam, mama nie miała w co włożyć. Następna rzecz, moi drodzy, to jest już tyle. Z prezentów są jeszcze kartki i jeden prezent, który nie otwieram, nie wiem co to jest, od wujka. W-, wiem, że wujek e, mnie ogląda, więc zobaczymy, co dostałam od wujka, chociaż i tak prześwituję, że to jest Biblia, e, więc tak. I teraz wam pokażę, jakie dostałam kartki. Dobra, dostałam tych kartek trochę dużo, e, aczkolwiek e, dostałam jedną kartkę od mojego pradziadka, e, który ma kilka tam dobrych lat. E, tak wygląda jedna kartka. E, teraz ja będę ją sobie tutaj pakowała, żeby nie robić bałaganu, bo ja sobie je schowałam, żeby mieć na pamiątkę, jak pewnie każdy z was, jak będzie miał komunię lub jak miał komunię, e, to pewnie też gdzieś, gdzieś te kartki będzie gromadził. E, Okej, następną kartką jest taka.
Okej, teraz ją też sobie schowam. I dostałam od mojego pradziadka, chyba od mojego pradziadka, aczkolwiek wiem, że dostałam coś od pradziadka, od pradziadka, e, więc już wam pokażę, tylko muszę włożyć, jak mówię, to do koperty, co będzie wielkim kłopotem, bo już widzę, że ta koperta nie jest taka, jaka powinna. O, coś ruszyłam z statywy. Dobra, następną rzecz to jest od mojego pradziadka taka książeczka. Tutaj można ją sobie wypełniać. Można sobie ją wypełniać, e, się podpisywać, więc jest bardzo fajna. E, następny tutaj... Aha, to jest koperta od tamtego. I ostatnie już to jest... O, sorry, sorry. Od moich rodziców to jest... Czekajcie, bo coś ściągnęło. Co ja robię? Co ja robię? Pytanie ze stu punktów. To jest tak. Patrzcie, ogólnie wygląda to tak. Potem się wysuwa, wysuwa na dół lub do góry i wygląda to tak. E, sama wybierałam tą kartkę i rodzice kupili. E, i wiem, co tam piszę. Więc tak. I ten prezent, który dostałam od wujka, już teraz otwieramy. Zapakowany jest e, właśnie tak. Takie fajne śnieżne kwiatuszki folią. Wygląda on tak, taki cukiereczek. I teraz będziemy otwierali. Biorę sobie nożyczki. Okej. Teraz wygląda to tak. I teraz ściągamy to. Okej, okej, już to ściągam. Kwiatuszki sobie zostawię, utnę sobie i będzie tak ładnie. O, następne! Już bez tej warstwy wygląda tak. To już sobie przetnę, bo nie ma tutaj jakiejś bardzo ładnej ozdoby. Przecież akurat wszystko tu jest ładne. Ale dobra, niech będzie. Dobra, to dajemy tu. Teraz wygląda to tak. I tak już widzicie, ale tu jeszcze jest zaklejoną, zaklejone tylko foliką jakby. Czekajcie. Ogólnie fajna folijka, bo zobaczcie. Nie folijka, co ja mówię, taki fajny materiał. I Pismo Święte, moi drodzy, kochani. Tak. Ile to ma stron? E, nie jest tak najgorzej, moi drodzy, bo jest tylko... Nie, jest najgorzej. O, jest najgorzej, ale ogólnie fajna Eee, Pismo Święte, czyli Biblia. Więc fajne. E, Ja sobie tutaj będę to zapakowywać w materiał, ten taki fajny. I jak mówiłam, odetnę sobie tą fajną kokardkę. Jeszcze mamie pokażę, tacie jak to wygląda, bo nie pokazywałam. E, więc nie wiem, czemu się nie śpieszyło, bo miałam ochotę to otworzyć, ale chciałam razem z wami to otworzyć i wam pokazać, jak to wszystko wygląda. No i to tyle w dzisiejszym filmiku. E, zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i bądźcie aktywni na dyskusji. I mam nadzieję, że zobaczymy się już w następnym odcinku. Pa!